Dzisiejsze danie dnia? Klaun w pomidorówce. Mówcie co chcecie, ale ta mapa jest genialnie zrobiona. Spotkać się ze złą lalką. Nie, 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 nie. <laughs> Czy to są księżyce? Czy świecące kawałki sera? 360 teraz. O, wszyscy zwymiotowali przez nas. O nie. O, tam Wednesday wymiotuje. <laughs> Siemanko drodzy widzowie, w dzisiejszym odcinku zagramy w Escape Evil Dollhouse. Jest to gra twórców postaci Mr. Smiley oraz Mr. Wiggle. Wszystkie te gry możesz zobaczyć na moim kanale, wystarczy, że przeszukasz filmy. A my ruszamy na przygodę. Mamy komputer. Można włączyć Robloxa? Możemy zagrać w Robloxa w Robloxie? Czy możemy zagrać w Robloxa Ej, da się to powiedzieć? Czy możemy zagrać w Robloxa? Czy możemy zagrać w Robloxa w Robloxie? W Robloxie. A bo nie powinienem mówić we. Okej. Czy możemy zagrać w Robloxa w Robloxie? Tak, teraz, tak, działa teraz. <laughs> Jest pierwszy checkpoint. Jest i misio, który nie jest cyborgiem. Jakim cudem? Myślałem, że wszystkie misie w Robloxie są cyborgami. O, ma misia kota. Misia kota? Strzałki. Pokazuję tam, więc idziemy tutaj zobaczyć. O, ale fajny domek. O! <laughs> Siedzimy sobie w wannie. Relaksik. Crazy, długo jeszcze będziesz się tam pindrzył? Idziemy na misję. Jest czas na przygodę. Siemanko, krótka przerwa. Przypominam ci, że subskrybując, lajkując i komentując pod filmikami wspierasz mój kanał. Dzięki wielkie i wracamy do odcinka. Crazy wymalowany, policzki zaczerwienione i możemy iść dalej. Tu jest wejście. Tu mamy kuchnię, możemy mniam mniam jakieś zrobić. A tu jest dziura. To jest ta zła lalka. Uciekamy z domku dla lalek złej lalki. Ze złego domku dla lalek złej lalki. Skaczemy. Nie można siadać na kanapie. Nie można otwierać drzwi, okej. <laughs> Ała, crazy. Co to jest w ogóle? Jakiś szlam? Się unosi jakaś para nad tym. Może te opary są toksyczne. Musimy się stąd jak najszybciej wydostać. Kolejna dziura. O nie! Czy to były... Czy ja tam widziałem żebra? Nie? Tak? Ogromny kubek. <laughs> I ogromne ciasteczka. Ja chcę mieć takie ogromne ciasteczko. Donata. O, Donata wedla. Takiego ogromnego. Chodzimy po łyżce. Okej. Mamy tu jakieś przejście z klocków drewnianych najprawdopodobniej. <laughs> Tym razem widelec. Straszny clown. Jack in the box.
Tu skaczemy? Tu? Czy my w ogóle dobrze idziemy? Tym razem nóż. Ej, nie powiecie mi, że tym razem to jest na pewno pomidorówka. Że tym razem to nie jest pomidorówka. Czy możemy na torcik wskoczyć? Nie, torcik boli, okej. Okej, już wiemy. Myślałem, że tam jest jakieś tajne przejście, bo u pana Wigla i pana Smileya znaleźliśmy tajne przejścia. Więc tu też musi być jakieś tajne przejście. Nie wierzę, że nie. Wątpię, żeby twórcy nie stworzyli jakiegoś super tajnego przejścia, pomieszczenia, gdzie dowiemy się, skąd wzięła się ta straszna lalka. <laughs> Co to było? Pluszak kota. Powiedzcie, że nie wygląda jak crazy. Uszy trochę... Uszy. <laughs> Włosy tylko trochę inne ma. O, tym razem skaczemy po Lego. A nadepnąć na takie coś to nie jest nic przyjemnego. Ale na tak duże to jakoś chyba by się dało. Dałoby się. Gdzie jesteś, zła lalko? Bo musimy się dowiedzieć, skąd się tu wzięłaś. Co robisz? Jakie są twoje zamiary? Kiedy wrócisz na swoją planetę? E.T. from home. Kolejny clown. W pomidorówce. <laughs> Dzisiejsze danie dnia? Clown w pomidorówce. Ała. Musiałem się podrapać i się uderzyłem znowu w mikrofon. Ten mikrofon mnie znowu zaatakował. Wczoraj to samo. Przyczasnął mi tak palca, że spuchł mi <laughs> i bolał przez resztę dnia. O, na pączka musimy skoczyć. Ale fajnie. Ej. Mówcie co chcecie, ale ta mapa jest genialnie zrobiona. Super wygląda. Jest i królik. Dobrze, że nie złoty, ale i tak króliki są B. Idziemy zobaczyć, co tu jest. Żelki. O, ale fajnie. <laughs> Tu też są żelki. A co tu jest? Czy tu można wejść? Nie ma tu jakiegoś super tajnego przejścia? Ej, przyznajcie się. Gdzie schowaliście tajne przejście? Duża? A tu? Ała, okej. <laughs> W takim razie próbujemy przejść dalej. Lizaki. Służące za młoty? Tam jest jakaś dróżka może? Gdzie jest tajne przejście? Hop. <laughs> I hop. I teraz skaczemy po jakichś muffinkach? Ciasteczkach? Ale naszła mi ochota na słodkie. A nie mam nic słodkiego. Może skubniemy lizaka. Crazy, weź tam się podziel. Pączki. Pączki w pomidorówce? Nie, zbrzydła mi pomidorówka. Ała, ej, prawie nas zabiło tutaj. Musisz się skupić na tym, co robisz, ponieważ jesteśmy przed wejściem do strasznego domku. Czy jesteśmy gotowi?
Oczywiście, że nie jesteśmy gotowi. Ale czego się nie robi dla przygody? Siedzi tam. Ale jak fajnie zrobiona jest. Ogólnie trzeba docenić to, <laughs> jak super ta mapa jest zrobiona. Graficznie i kolorystycznie. Okej, idziemy spotkać się ze złą lalką. Crazy, ale to musisz tak, o właśnie tak wejść. O, checkpoint. Ale czemu przestałeś iść? No cześć. A, ja się bałem, że ona nas zje, będzie ganiała od razu. Wychodzi na to, że to zwykła lalka. Idziemy zobaczyć na górę. Ale ma super włosy. Ale lizaki ma O ja. O ja. Miał ktoś kiedyś lizaka we włosie? We włosie. <laughs> Miał ktoś kiedyś lizaka we włosu? Ej. Czy ja mam jakiś udar? Czy miał ktoś kiedyś lizaka we włosach? Tragedia. Chociaż nie taka tragedia jak guma. Guma jest jednak dużo gorsza. Schowaj się, schowaj się, schowaj. Tutaj schowaj, schowaj. Tutaj też schowaj, schowaj? O co chodzi? Czy... O nie, coś tu będzie nas ganiało, nie? <gasps> Ta lalka jednak żyje! Ale jest creepy. O nie, i jeszcze ma taki głos. O, o. Oj. Ale ona się unosi w powietrzu. Ale taki lalkowy wzrok ma. Straszny. Gdzie jest reszta guzików? Tu jest guzik. Tu możemy się schować. Kuchnia. Musimy znaleźć jeszcze jeden guzik. Tutaj? Nie. O nie, nie, nie. Ole macha tymi włosami. Nie, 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 nie. <laughs> Co tu się wyprawia? Ej, co ty robisz? Jakie nogi śmiesznie latają. <laughs> O, ale dyskotekę nam zrobiła. O, ale to mogłoby być trochę bardziej dopracowane. <laughs> O nie, zostaw mnie, zła lalko. Bo dziwnie nogi ci latają i mnie straszysz ty. <laughs> Ale dziwne dźwięki wydaje. Ciach, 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 ciach. Ciach, ciach, ciach robi? Idź sobie. Bo my chcemy tu telewizję poglądać, a twoje włosy przez ściany wchodzą. Ciach, ciach, ciach. Zobaczymy, gdzie idzie. A, bo to w chowanego graliśmy. O nie! <laughs> Zobaczyła, zauważyła nas. <laughs> Grażyna, uciekaj! Gdzie ty pobiegłaś? O nie, Grażyna tam jest. Ale nie miała odblokowanych wszystkich guzików.
O, to cześć. Ale super wygląda ta zła lalka. Ma taki creepy, creepy wyraz twarzy. Ktoś tam był. Czy to był bekon? Co? Ale fajny etap. Kręci mi się w głowie trochę, jak na to patrzę. Tym razem mamy jakieś kwiatki? To musi być ogródek złej lalki. Może to jest zła Barbie. Ken musiał coś znowu przeskrobać. Tędy pójdziemy? Czy my znajdziemy jakieś super tajne przejście? Tak? Mam nadzieję. <laughs> Ponieważ to jest trochę spacerku. Tu mamy kwiatek. A może trzeba do kwiatka wejść? A, pewnie nie. <laughs> Pewnie nie, crazy. O, o. Sztuczna podłoga znowu była. No nie, dlaczego mi to zrobiliście? Czy to są księżyce? Czy świecące kawałki sera? Nie wiem, sami ocencie. Oj, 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 ej, czemu to tak szybko leci? Czemu to tak szybko leci? Trzeba skakać dużo. Hop, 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 trzeba robić crazy. Jeszcze bokiem patrzeć, ponieważ nie możemy ocenić odległości. O nie. O, ała, ała. To nie było za fajne. Dostaliśmy kawałkiem sera. Może cytryny. Oj! Ej! Crazy, jesteś za wolny. Za wolno analog trzymam? O. No nie mogę. Może z pierwszej osoby będzie <laughs> łatwiej. O, dlaczego my umieramy zawsze na takich prostych sprawach? Nie, z pierwszej osoby nie jest wcale łatwiej. I na Crazy'ego fajnie się patrzy, jak tak skacze sobie na tle kwiatków. A, okej, rozumiem. Tutaj są takie żółte okręgi. I tutaj tędy ser przecina. Przelatuje. O, udało się. Czy to też się obraca? Skacz, jeszcze jakbyś umarł, to bym ci tego nie wybaczył. Czwarty raz byśmy się zbłaźnili. Znowu coś obracającego się. Czemu w tych grach wszystko musi się obracać? Kręcić? Nie wiedzą, że my mamy chorobę lokomocyjną? Na takie rzeczy? Znowu ser. Mam nadzieję, że to się nie obkręca. Nie, nie obkręca się. O, śmignęło ci przed oczami. Masz tak wyłupiaste oczy, że prawie ci ścięło. Musisz uważać na takie rzeczy.
Genialna mapa. Genialna. Wygląda fantastycznie. O, kolejna dziura. Kolejny checkpoint. I znowu skaczemy przez... Aha, tym razem jamę z jakąś mazią, ale nad nią lata ser. Obrazki też są super. Ogólnie tak kolorowo, fajnie. Taka miła odskocznia od ciemności i Jeffów i innych takich. <laughs> Czy powinniśmy tędy iść? Pewnie nie, ale zobaczymy. Nie. A gdzie jest ten sekretny pokoju? Ale tam kotek leży. Okej, wskakujemy na misia. Z misia na kanapę. O, na kanapie można się odbijać. Nie, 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 coś dziwnego się stało. Uratowaliśmy to. Sytuacja uratowana. Tędy? Tu? Tak jak wspomniałem, wszystko się kręci, ale jest super, wygląda super. Naprawdę fajnie zrobione. Dokładnie i profesjonalnie. To jest moja ocena. Ale czemu nie gra pianino? W ogóle byłoby lepiej. Jakby można było po nim skakać. Czy to jest fortepian? Nigdy nie pamiętam, które to jest pianino, a które to jest fortepian. Ale czy możemy wejść tutaj, na górę? Możemy. A czy stąd możemy wejść tu? Możemy, ale po co? Na gwiazdkę? Czy można wskoczyć na gwiazdkę? Mamy checkpoint, musimy spróbować. Nie doskoczyliśmy. Ej. I teraz na gwiazdkę? Nie, nie na gwiazdkę. To po co to jest? Żeby się pobawić? W takim razie ruszamy dalej. Ku następnej przygodzie. Jakiś klocek obracający się? Kolejny checkpoint tutaj będzie? Tak, jest checkpoint. Kubek. Nie wpadnij do kubka crazy, bo cię tam coś wciągnie, albo co? Co? <laughs> Drzwi. I ja myślałem, że to magnes przez chwilę. A to jednak fotel. Biegamy w mazi i nas nie ufnęło. Dlaczego? Idziemy zobaczyć, co tam jest? Tu? Może? Jakiś sekretny pokój? Drzwi? Ała? Nie wiem, nie wiem, nie wiem kiedy ufie, kiedy nie ufie. A tu? Tu też nie ufnie? Oni się nie spodziewają, że ktoś będzie próbował takie rzeczy robić.
I dlatego tutaj nie ufię. Ale chyba nie ma tutaj sekretnego pokoju. No nie. Myślicie, żeby zrobiliby mi to? O, zniszcz Darling. Najdroższą. To jest najdroższa lalka? Mam nadzieję, że nikomu nie będziemy musieli za nią płacić. A czym strzelamy? Świecącymi kulkami. O, ale włosy! Cukierkami pluje. Pu, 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 pu. Jest z nami Betty? Widzę. Kto? Owca? Co? Co? Jak ja mam tego uniknąć? To są żelki. Ogromne. Ale zjadłem żelkę. Szalej, szalej, szalej. <laughs> Ale imprezka. O, wow, wow, dostaliśmy cukierkiem. Chyba to był cukierek. Ale fajne. Ale czemu ręka zasłania? Nie widać za bardzo. O. Piu, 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 pa Kamilek. O nie, 360 teraz. I bang, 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 bang. Zostawimy jej 10 życia. 360 w ostatnim momencie. O, nie trafiliśmy, ale dostała headshota. <gasps> Bo pana z włosami. O, nie powiedzcie mi, że ten wyraz twarzy nie jest creepy. Z tymi oczami. Mówiłem o Crazy. <laughs> O! Myślałem, że my oberwaliśmy też. Nie, najdroższa lalka. <laughs> Dlaczego akurat ten taniec? Ała, to zabolało moją duszę. <laughs> I ucho. I wzrok. Już tego nie da się odzobaczyć. Jak zawsze oczywiście. Cringe taniec. Skoczyliśmy tu. Kolejny checkpoint to jeszcze nie koniec. Ja myślałem, że to już koniec. A nie, jesteśmy przy samym końcu. Kotek. Ta owca też jest creepy. Klik, klik, klik. Praca domowa. Klik, klik. Praca domowa. Odrobione, możemy iść grać? I tańczący Crazy. I owca stojąca na Crazy. Zejdź z Crazy'ego. Co to za taniec w ogóle jest? Jakby dostał jakiegoś ataku. Tak, to zdecydowanie jest atak. <laughs> I am the speed. Sonika możemy robić. Ale wysoko nie skaczemy jakoś. Daj. Nie dali. O, przypomniało mi się, że kupiłem wymioty za 50 robuxów. Ała. Nie! Siemanko, serdeczne dzięki, że oglądałeś ten odcinek. Jak zwykle na super prędkości nie wyrobiliśmy na zakręcie i wpadliśmy do innej gry. Bożena, jeżeli jeszcze nie subujesz, pamiętaj, żeby to zrobić. Nie zapomnij też o dzwoneczku, będziesz dostawał powiadomienia o nowych odcinkach. I jak zawsze widzimy się jutro. Siemanko, cześć!